Dziwny to był mecz, prawda?
Dość przewrotny, zgadza się. W pierwszej połowie nasza dominacja. Ale tak przypuszczaliśmy, że trzecia bramka uspokoi nasze poczynania. Bramka na dwa jeden spowoduje naszą nerwowość. Szkoda, cóż, nie będziemy płakać, no. Trzeba się wziąć w garść, przemyśleć to wszystko. Ja również jestem odpowiedzialny za to, bo jestem kapitanem i w tych momentach newralgicznych, gdzie widać było, że jest chaos na boisku, powinienem bardziej zmotywować kolegów, bardziej uspokoić tą grę. Jestem zawodnikiem doświadczonym. Mam nadzieję, że na tych błędach nauczymy się troszeczkę więcej.
Tak jak wszyscy powinni się chyba w piersi uderzyć, nie tylko kapitan.
Nie, wydaje mi się, że każdy ma tutaj coś sobie do zarzucenia, ale to jeżeli chodzi o cechy wolicjonalne, wydaje mi się, że każdy dał siebie maksa i wydaje mi się, że tu pod tym względem nie mamy sobie nic do zarzucenia, natomiast być może wcześniejsza ta bramka na, na dwa jeden i ta na dwa dwa troszeczkę może takiego brak zdecydowania, wzięcia na barki, że to, że to ja, powoduje, że, że się tak, tak się dzieje, jak się dzieje.
Mhm.
Jest, jest smutno, bo kibice są zawiedzieni, my przede wszystkim, trener, prezes, działacze. No bo była wielka szansa odskoczyć od tych zespołów, bo z tego co wiemy, z właśnie z tego co wiemy, Arka Piast wczoraj zremisował.
Tym bardziej, że Arka zremisowała. Tak.
Został status quo. No też dobrze z drugiej strony, że, że został status quo po tej kolejce, bo nie drużyny się zbliżyły, to też jakiś tam pozytyw. Ale, ale tak sobie szczerze, że
Ale dzisiaj nie macie, nie macie jakiegoś spokoju, trzeba będzie do końca y, ta walka y, już nie tyle pod względem wolicjonalnym, ale też mentalnym będzie.
przede wszystkim musimy się przygotować właśnie pod względem mentalnym, bo to mecze w, w tym aspekcie będą się rozgrywać, bo widać, że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani i w porównaniu z meczem z Radzionkowem yy, już było widać bardzo dużo yy, takiej dynamiki, siły, byliśmy szybsi od zawodników z floty. Brakło, wydaje mi się, wyrachowania i, i cwaniactwa.
Y, zawsze szukam pozytywów. Y, tak blisko chyba strzelenia gola pan nie był w swojej karierze. Czy, czy było coś jeszcze bliżej? Bo ona się od wewnętrznego, wewnętrznej części spojenia właściwie odbiła ta piłka.
No cóż, no tak to bywa czasami. No. Strzeliłbym na trzy zero, pewnie każdy by był zadowolony, ja bym był szczęśliwy, bo piękna bramka byłaby z tego. Natomiast po meczu mam duży, duży zawód. Tak jak mówię, mam do siebie, bo dziewięćdziesiąta minuta, lepiej to trzeba było poukładać w grze defensywnej. Wydawało mi się, że wszystko jest w porządku. Rykoszet, stało się. Cóż, raz się jest na górze, raz na dole.
No dziś nam to szczęście nie dopisało w porównaniu z meczem z Olimpią chociażby sprzed dwóch tygodni.
Z Olimpią, z, z Radzionkowem w tamtej rundzie.
Na przykład.
Także Jeżeli jesteśmy uczciwi i mamy uczciwe sumienie i czyste, to Bozia to odda.
Smutne twarze piłkarzy Zawiszy po meczu. Czego, Kuba, dzisiaj zabrakło, żeby dowieść te, to zwycięstwo i trzy punkty zainkasować?
Przede wszystkim chyba konsekwencji. Mamy dwa zero, wychodzimy na drugą połówkę i zamiast spokojnie grać sobie w piłkę, bo naprawdę mamy super zespół, duże możliwości, to my wychodzimy i gramy, nie wiem, czy nerwowo, jakoś bardzo niedokładnie. Nie wiem, czy czego nam zabrakło w tej drugiej połowie. Zupełnie, zupełnie byliśmy jacy, jacyś rozbici tacy. Dostaliśmy bramkę na dwa jeden, o, o, od razu siedliśmy tak, jak nie powinniśmy tak się siąść, ale psychicznie siedliśmy. Straciliśmy taką głupią bramkę praktycznie z niczego, jakiś taki strzał dziwny. No, no i zamiast, zamiast dalej grać swoje i, i próbować strzelić tą bramkę na, na trzy jeden, to, to nie wiem, brak mi słów w ogóle po takim meczu. Wydaje mi się, że mamy taką drużynę, że naprawdę bardzo chcemy, a, a w tych meczach powinniśmy, gdzie powinniśmy grać w piłkę, bo naprawdę zespół mamy kadrowo bardzo silny, to, to gramy, gramy jakimiś dziwnymi, długimi piłkami, w ogóle, w ogóle to nie daje żadnego efektu. Nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć naprawdę.
Cieszę się, że udało mi się strzelić tutaj bramkę. E, powiem szczerze, że strasznie dziwnie się poczułem, jak strzeliłem tutaj gola. E, nie dla Zawiszy Bydgoszcz, no ale takie jest życie i, no i cieszymy się, że udało się tutaj wywalczyć jeden punkt, bo pierwsza połowa niestety nie wyszła nam za dobrze.
Co mówił trener, kiedy cię wprowadzał?
Że mam walczyć i pokazać, że e, ktoś mnie tutaj źle potraktował i to wszystko.
Można to skomentować, że zemsta jest słodka.
Nie, nie traktowałbym tego w ten sposób. Myślę, że e, po prostu takie jest życie zawodników i e, na pewno jak tutaj jechałem na mecz, nie myślałem o tym, żeby się tutaj mścić na kimś czy nie. Spędziłem tutaj bardzo fajne półtora roku i e, super wspominam Zawiszę i, i to miasto, także na pewno nie traktowałem tego w takich kategoriach, że muszę się tu na kimś mścić albo komuś coś udowadniać.
Jasne. Czy koledzy, z którymi grałeś w Zawiszy, coś po tej bramce do ciebie mówili?
E, nie, nie, myślę, że każdy z nich e, no na pewno źle to zniósł, że to nie, niezależnie kto strzelił bramkę, po prostu w dziewięćdziesiątej minucie jak się traci gola, gdzie się przez cały mecz prowadziło, wiadomo o co walczy zespół Zawiszy, także nikt ze mną nic, o niczym nie rozmawiał.
A co?
Ja osobiście życzę z całego serca awansu tej drużynie. E, mam tutaj bardzo dużo kolegów i powiem szczerze, że może nie byłem tutaj jakoś nie wiadomo jak długo, ale w sercu mam Zawiszę i dużo tutaj miło, miłego czasu spędziłem, zrobiłem tutaj awans, także mam nadzieję, że uda się chłopakom zrobić drugi.
Natomiast Flota no, takiej sytuacji nie miała. No. Miała dużego farta, że po prostu mamy duży problem z bramkarzem i, i, i po tej straconej bramce zrobiło się bardzo nerwowo.
Piłkarze czuli, że nie mają jakby wsparcia z tyłu. Chodzi o, o tą ostatnią sytuację, no, błąd się zarzeka, że w ogóle nie dotknął tego o, o, zawodnika. Niepotrzebnie w ogóle, jeżeli był tam faul, bo my z tej drugiej strony nie widzieliśmy. On mówi, że, że nie faulował. No i w ogóle niepotrzebna sytuacja. Nie, nie, niepotrzebnieśmy doprowadzili do tego stałego fragmentu gry. No i tak się skończyło, jak się skończyło. Bardzo duży niedosyt.